Okay, and insiders, now we're going to the second thing that causes people big financial trouble, is the word called debt.
A teraz drugi powód kłopotów finansowych, czyli zadłużenie.
Debt is a four-letter word for most people, but for me, it's a wonderful word.
Dla większości ludzi dług to czteroliterowe słowo, a dla mnie to coś wspaniałego.
And um, going into how debt affects most people, it goes to this on the financial statement.
W jaki sposób zadłużenie najczęściej dotyka ludzi? Wróćmy do zestawienia finansowego.
So you follow your parents' advice, you go to school, you get a job.
Robisz to, czego cię uczą rodzice. Kończysz szkołę, znajdujesz pracę i pierwsze, co cię dotyka, to podatki.
The first thing you have is taxes start killing you. And then you follow their <laughs> advice.
Potem znów idziesz za ich radą i
You go and buy a house, because your house is supposed to be your biggest investment.
kupujesz sobie dom, bo to ma być inwestycja twojego życia, twoje aktywa, a tak naprawdę to są największe pasywa, jakie można mieć.
An asset, it's not really an asset, it's the biggest liability you'll ever buy. And so the next thing you know, you have a mortgage, three kids, you're screwed.
Następny krok to hipoteka, trójka dzieci i koniec.
And where the mortgage, the word mortgage comes from the word mourir, which word means death.
Angielskie słowo mortgage, czyli hipoteka, pochodzi od francuskiego słowa mourir, czyli umierać.
And you start to die working for the bank at that point.
W ten sposób umrzesz pracując dla banku.
If you've read my book, Conspiracy of the Rich, you know, the, the purpose of the banking system is to get you in debt.
Czytałeś moją książkę Spisek Bogatych, więc wiesz, że celem systemu bankowego jest wpędzić cię w zadłużenie.
And like the credit card, they never want you to pay off the debt.
Na przykład przy karcie kredytowej nie musisz spłacać zadłużenia, pilnują tylko, żebyś w terminie spłacał odsetki.
They just want you to pay the interest. So what happens then, when you read the income statement, it says here, mortgage payment.
Dlatego w twoim zestawieniu finansowym masz tu wpis spłacanie hipoteki.
And when you look at the cash flow, money is coming, coming this way, coming this way.
Pieniądze wpływają z tej strony i przechodzą tu.
And that's, and that's why what happens is most people, debt wipes them out.
Dlatego właśnie zadłużenie powoduje, że większość ludzi ma problemy.
Whereas on my side, the reason I like debt is, let's say I buy a uh,
Natomiast po mojej stronie kwadrantu lubimy zadłużenie, bo powiedzmy, że kupuję budynek dziesięciomieszkaniowy.
ten unit apartment building, and I, and I borrow, and I have a fifty thousand dollar mortgage on that.
Biorę na jego zakup pięćdziesiąt tysięcy kredytu hipotecznego.
I like that because this apartment building, if it's, number one, well financed and well managed, it'll put cash in my pocket every single month.
To mi nie przeszkadza, bo jeśli ten budynek będzie dobrze finansowany i zarządzany, będzie mi co miesiąc wkładał pieniądze do kieszeni.
So this is an example of bad debt, and this is an example of good debt.
To jest przykład złego długu, a to jest przykład dobrego długu.
Very simply, good debt makes you rich, bad debt makes you poor and old, <laughs> and struggling to make the payments.
Najprościej mówiąc, dobry dług czyni cię bogatym, a zły biednym.
This thing here, again, is I manage my tenants.
Tutaj to moi lokatorzy spłacają mi hipotekę, płacą za ubezpieczenie, za utrzymanie, naprawy.
They pay my insurance, they pay all my repairs and all that. It's a wonderful, wonderful investment.
To wspaniała inwestycja.
The other thing about this debt, it's tax-free debt.
Poza tym od tego zadłużenia nie płaci się podatku.
In other words, let's say, to make it simple, it's a hundred thousand dollar mortgage.
Żeby było prościej, powiedzmy, że hipoteka opiewa na sto tysięcy.
I didn't have to work if it was money from my savings.
Nie musiałem pracować, żeby mieć te pieniądze. One nie pochodzą z moich oszczędności, od których płacę pięćdziesiąt procent podatku.
Let's say I'm taxed at fifty percent. I would have to save two hundred thousand dollars to, you know, get this much of a mortgage.
Nie musiałem odłożyć dwustu tysięcy, żeby dostać tej wielkości hipotekę. Po prostu pożyczam tę kwotę.
But by just borrowing it, I don't have to pay any tax on this hundred thousand dollars, and my tenants pay it off.
Nie płacę też podatku od tych stu tysięcy dolarów. To moi najemcy je spłacają.
For me. The other thing too is if I refinance
Druga rzecz, że jeśli zrefinansuję te inwestycje, co jest moją strategią uzyskiwania nieskończonego zwrotu z nieruchomości, to mogę wyjąć moje sto tysięcy bez podatku
my strategy for having infinite return on my properties, if I refinance the property, I can pull the hundred thousand out tax-free, and it goes to income up here, a hundred thousand dollars,
i wpisuję je tu na górze, sto tysięcy dolarów nieopodatkowanych na tak długo, jak pozostaną one długiem.
as long as it's debt. So it's really understanding how to use good debt and bad debt.
Tu trzeba rozumieć, co to jest dobry dług i zły dług.
Another thing a lot of people will say is, I'm gonna cut up your credit card.
Wielu ludzi mówi, że potnie swoje karty kredytowe.
That's insane.
To szaleństwo.
If you don't have a credit card, I mean, how do you rent a car, how do you rent a hotel?
Jak bez karty kredytowej wynajmiesz samochód czy zarezerwujesz hotel?
It's not the credit card's the problem, it's the lack of financial education.
To nie karta jest problemem, tylko brak finansowej edukacji.
I love my credit.
Ja lubię moje karty.
So credit cards can be very useful, especially when I have multiple companies.
Mogą być bardzo przydatne, szczególnie kiedy ma się kilka firm.
I have different credit cards for different companies that keep track of my expenses.
Do każdej firmy mam osobną kartę kredytową, dzięki czemu kontroluję koszty.
So it's not that debt is good or bad, it's not understanding, not having financial school.
Dług nie jest zły ani dobry. Chodzi o brak edukacji finansowej w szkołach, dzięki której wiedzielibyśmy, co to jest dobry dług, a co zły.
Good debt and bad debt. Very simple. Good debt makes you rich.
Dobry dług czyni cię bogatym, a zły biednym, do tego płacisz od niego podatki.
Bad debt makes you poor. I pay a lot of tax on this, and I pay no tax on it.
Ja tutaj nie płacę, to wielka zaleta dobrego długu.
Very big advantages of good debt and bad debt. Again, most of this was Rich Dad, Poor Dad.
Pisałem o tym w książce Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec.
So anyway, oh, another thing too is this other book here, The Real Book of Real Estate.
Mam tu jeszcze inną książkę, The Real Book of Real Estate.
There's twenty-two of my advisors in here, and a number of these people will explain to you how real estate guys use debt to get rich and pay no tax.
Napisało ją dwudziestu dwóch moich doradców. Wielu z nich wyjaśnia, w jaki sposób specjaliści w branży nieruchomości wykorzystują dług, by się bogacić i nie płacić podatków.
So it's one of the big secrets kept most people.
To jedna z głównych tajemnic ukrywanych przed ogółem.
But, uh, anyway, good debt and bad debt.
Dobre długi i złe długi.